A ty jak obstawiasz, jakie będzie kolejne hobby Dominiki?
Szczerze mówiąc, to raczej nie widuję ją poza Scarface, ani nie imprezującą, więc ciężko powiedzieć.
W sumie tak.
Chcesz dżemu?
A no, możesz dać. Ojejku, coś się stało? Co jest?
Nic.
Czekaj, może usiądź. Chcesz maść na ból pleców? Coś ci przynieść?
Nie, to tak chyba, wiesz co, za szybko wstałam z tego krzesła tak nagle i...
Na pewno?
Tak. Uff, dobra, już jest lepiej. Yy, Monia, nie, mogłabyś ogarnąć?
Siadaj.
Bo ja się śpieszę do pracy, obiecuję, że po kolacji ja sprzątam, dobra?
Dobra, jasne.
No, super, dzięki.
Lena, czekaj. Możemy pogadać.
Kurde, spieszę się, no.
No powiedz mi, czy ty się dobrze czujesz?
Tak, tylko, wiesz co, plecy mnie bolą po prostu czasem, jak mam okres, wiesz.
Lena, błagam cię, ja wiem, kiedy ty miałaś okres, miałaś tydzień temu. No martwię się o ciebie, słabo strasznie ostatnio wyglądasz i, i te bóle pleców ciągle, przecież to nie jest pierwszy raz, nie?
Monika, jestem przepracowana. Mamy dużo gości w hotelu. Trzeba dużo stać na nogach, no i to pewnie przez to.
A to nie jest kwestia tej odżywki, co? Ostatnio się w ogóle bez niej nie ruszasz. Sprawdzałaś to w ogóle, może to jest szkodliwe, może ty jak masz jedną nerkę, to w ogóle nie powinnaś tego zażywać, co?
Posłuchaj, ta odżywka to jest mój najlepszy kontrakt reklamowy i ja nie mogę z niego zrezygnować.
No dobrze, ale może chociaż nie powinnaś brać jej tak często.
Przecież przeczytałam skład, Monia, ja nie jestem głupia. Ta odżywka jest przebadana. Tutaj moje zdrowie nie ma z tym nic wspólnego.
Okej, no po prostu się o ciebie martwię.
To się nie martw, bo to naprawdę robi się irytujące, a ja nie chcę być traktowana jak idiotka. Przepraszam, śpieszę się.